Mojej mamie. Teraz wiem, że przetrwanie burz i huraganów niesionych przez życie często jest możliwe tylko dzięki sile woli. Dedykuję tę książkę mojej matce, Fatumie Ahmed Aden, której siła była niezłomna. Pokazała nam, swoim dzieciom, że trzeba zachować wiarę nawet w obliczu najbardziej niewyobrażalnych przeciwności losu. Było nas dwanaścioro, lecz każdemu poświęcała się w równej mierze, co samo w sobie jest osiągnięciem niebywałym. Jej mądrość przytłoczyłaby najmądrzejszych. Poświęcała się bez przerwy, skarżyła rzadko. Widzieliśmy, że oddaje nam bez wahania wszystko, co może dać. Mimo że nieraz zaznała bólu utraty dziecka, trwała przy pozostałych z niezmienną siłą i odwagą. Bogactwo jej ducha i piękno ciała pozostały niezrównane. Mamo, kocham cię. Szanuję i podziwiam. I dziękuję wszechmocnemu Allahowi, że dał mi cię jako matkę. Moją modlitwą jest uszanowanie twej spuścizny przez wychowanie własnego syna zgodnie z tym, co ty nam wpajałaś. Jesteś strojonym ubiorem wyśnionym przez chwata. O ty, niczym warta całe krocie szata. Czy ujrzę jeszcze twarz raz tylko widzianą? Rozpadły się zasłony, jesteś jak stal kuta. Jesteś niczym w Nairobi wyrzeźbione złoto. Słońca wczesne promyki wschodzące co rano. Czy ujrzę jeszcze twarz raz tylko widzianą? Kwiat pustyni jest prawdziwą historią życia Waris Dirie, ponieważ wszystkie przedstawione tu wydarzenia miały miejsce w rzeczywistości.